Gizelka w pełnej okazałości. Pięknie sobie kwitnie. Pełno pączków. Muszę pokazać teraz, bo o trzynastej ma być burza z gradem. Nawet dostaliśmy ostrzeżenie, żeby uważać. To nie wiadomo, co z niej zostanie. Śliczna jest. Nie wiem, jak to oddalić za bardzo. Może ja się po prostu oddalę. Będzie łatwiej. Ta Gizelka ma już trzy lata i rośnie super. Tam na rogu jest Gizelka młodsza. Ma dopiero chyba drugi rok teraz będzie miała. Jeszcze Wam pokażę znowu tą różę z Biedry, która już kwitnie. Tutaj nawyrywałam dzikiej róży, takiej stulistnej, pięknej, ale strasznie się rozrosła, strasznie inwazyjna jest. To jest róża z Biedry. Też nie wiadomo, co z niej zostanie, jeżeli rzeczywiście przyjdzie burza z piorunami. Pięknie, nawet ja czuję jej zapach. Obłędnie pachnie. A tutaj nareszcie peonie rozkwitły w tym roku wyjątkowo późno, ale jest ich masa. Te, które są trochę na słońcu, kwitną, a reszta tam w cieniu nie. Trzeba będzie chyba je przesadzić. Te peonie są szczególne, dlatego że e, przywieźliśmy dwa lata temu karpę, ogromną karpę peonii z ogródka mojej babci. Także te peonie mają przynajmniej pięćdziesiąt lat. Teraz je odnowiliśmy, rozdzieliliśmy. Też no niesamowity zapach. Taki lekko cynamonowy. Rewelacja po prostu. No nie wiem, co, zobaczymy, co to zostanie z tego, jak przejdzie ta burza. Ale niech przejdzie, bo jest tak potwornie gorąco. Wczoraj trzydzieści parę stopni, dzisiaj już trzydzieści parę. A jutro ma być tylko osiemnaście, także burza będzie na pewno, na sto procent. Idę tam jeszcze zobaczyć, co tam jeszcze kwitnie. No po raz pierwszy zakwitł mi dereń, dereń kołsa. A to w zasadzie nawet nie są kwiatki, tylko to są liście. Takie przylistki, ale są bardzo ładne. A kwiatki to jest tylko sam ten środeczek taki dziwny tutaj. Okrągły. Bardzo przyjemny krzaczek.
A no i oczywiście już kwitną róże tutaj profesorskie. Jedna dzika róża czerwona i reszta róże, które są rasowe, jakieś nie po-, niestety nie mamy pamięci ani karteczek. Pogubione, ale ładne. Pszczoły się uwijają, z tyłu chyba żylistek. Roślina oczywiście z Biedry kupiony badyl za złotówkę pewnie. I tak w ciągu dwóch lat rozłożył się pięknie, roz-, rozrósł się. Ta róża ma bardzo ładny kolor, była wybitnie zaatakowana przez... I jest chyba nadal znowu przez coś. Jakby zeżarta przez mszycę. <laughs> To się cała rusza tutaj. No to jest właśnie ta dzika róża, której się troszeczkę pozbywam i troszkę ją ograniczam. Chociaż jest wyjątkowo ładna, po prostu ma kwiaty, może nie jakieś ogromne, ale grube, dorodne i tak czuję, że to jest ta właśnie stulistna. Przepięknie pachnie. Uratowaliśmy jeden krzak, który rósł przy ogrodzeniu naszego mechanika świętej pamięci, bo robili drogę i wyrywali te róże, więc wzięliśmy sobie jedną sadzonkę i z tej jednej sadzonki już urósł taki krzaczor, a tam na początku tego rządka krzaków jest jeszcze jedna grupka tych róż. Także wszystko ładnie sobie rośnie, kwitnie i całkiem jest ładnie.